Hejka, witam Was po krótkiej przerwie. Byłam na wakacjach, jak wiecie, i nie wstawiałam Wam żadnego filmiku. Tam jedynie zajęłam się nagrywaniem vloga, którego postaram się Wam przerobić, jednak to zajmie mi więcej czasu, więc postanowiłam, że teraz nagram taki e, troszkę filmik, który będzie miał mniej e, do przerabiania, żebym po prostu mogła Wam go wstawić, bo dawno filmiku nie było. Będzie to haul z moich wakacji, ale nie tylko z tych wakacji na Krecie, tylko ogólnie ze wszystkich miejsc, gdzie byłam w tym roku. E, I zacznę Wam pokazywać, bo jest tego dość sporo, a nie chcę, żeby ten filmik był za długi. Ok, więc zacznę od Lądka Zdrój. Tam e, kupiłam sobie dosłownie trzy rzeczy. Pierwsza z nich to jest taka duża sowa. Jak wiecie, ja już Wam to wspominam, ja uwielbiam sowy. E, no i po prostu nie mogłam jej nie kupić. E, to jest taka po prostu sowa na ozdobę. E, taka brązowa, nie jest ciężka. Ja ją mam na półce, ona była w cenie około dwudziestu złotych. E, następnie kupiłam sobie drugą sowę, ta, ta właściwie jest mojej siostry, ale stwierdziłam, że też Wam ją pokażę. To jest taka mała szklana sowa i tutaj ona jest właśnie na biurku u mojej siostry, bo ona jakby do niej należy i ta, ze względu, że była ze, ze szkła, również była w podobnej cenie. I ostatnia rzecz, jaką kupiłam sobie w Lądku Zdrój, jest to taki kamień księżycowy, dlatego że kiedy tam byliśmy, była akurat wystawa minerałów i każdy z nas jakby kupił sobie mm, jakiś minerał, który odpowiada y, znaku zodiaku. I ja również sobie kupiłam, ja mam znak zodiaku ryby i tutaj mam akurat kamień księżycowy. To jest taki kamień księżycowy po prostu, który mogę sobie założyć do tego sznurek mieć i jako naszyjnik. Jak widzicie, jeszcze tego nie odpakowałam, mam to, mam to w takim woreczku tutaj, żeby mi się nie zniszczyło. No i jest to po prostu taki kamień księżycowy. Okej, moim następnym wyjazdem był... Um, pojechałam nad morze i byłam w Karwi. Ja Wam w sumie nie powiedziałam też w filmiku, bo miałam was poinformować, gdzie dokładnie jadę, ale to było wszystko tak nagle i nawet nie zdążyłam nic nagrać przed tym wyjazdem. I dlatego Wam nie powiedziałam. Wiem, że parę osób z Was mnie tam spotkało, ale po prostu mnie tam widziało, co było dla mnie bardzo miłe. <clears throat> Jednak no po prostu e, nie informowałam Was akurat, że tam jadę, więc większość z Was mogła po prostu nie wiedzieć, że byłam w Karwi. I co sobie tam kupiłam, więc ja zawsze jak jestem nad morzem, chcę sobie kupić te takie bransoletki, które, które, sobie, które możemy sobie sami zrobić. I tutaj sobie na przykład zrobiłam bransoletkę Justin, którą pokazywałam Wam już w filmiku, co zabieram ze sobą w pakowaniu, o, w pakowaniu na Kretę. I to jest e, tutaj, jak widzicie, taka e, bransoletka. Sobie samemu dobieramy literki i pasek. Za literkę płacimy dwa złote i za pasek również, więc ja kupiłam sobie taką Justin. I tutaj mam, muszę, muszę Wam jeszcze pokazać bransoletkę, którą kupiłam sobie, zrobiłam dwa lata temu, będąc na obozie. Natomiast zniszczył mi się pasek do niej, mi się tutaj cały tak ubrudził i stwierdziłam, że dokupię sobie. E, ta bransoletka to jest bransoletka z napisem Gaga.
A dokupiłam sobie po prostu taki jasno-różowy, ładny pasek. Wcześniej miałam zielony, no ale tak jak mówiłam, mi się zniszczył. Więc yy, zakupiłam sobie ten pasek i tą bransoletkę. I jak wiecie, są wyprzedaże zawsze nad morzem książek. Możemy książki kupić naprawdę w niskiej cenie i ja książkę znalazłam za pięć złotych. Nie, nie przeczytałam jej jeszcze, bo jest to książka dość trudna tak do przeczytania, bo jest to książka bardziej taka naukowa, oparta na faktach, więc to nie jest takie opowiadanie, które się czyta do poduszki, tylko po prostu to jest książka, na którą się trzeba bardziej zastanowić, bardziej znać historię, bo tam są różne fakty z historii. I kupiłam ją po prostu ze względu na to, że bardzo mnie zaciekawi, zaciekawił tytuł i ogólnie o czym ta książka jest. I na pewno ją kiedyś przeczytam, tylko na razie po prostu czytam książki bardziej takie pod opowiadania. I tutaj mam, to jest książka Duchy Białego Domu. Ona w oryginalnej cenie była za trzydzieści osiem złotych, a ja ją za tę, na tej wyprzedaży znalazłam za cztery siedemdziesiąt, więc po prostu no, może nawet za, za parę lat po prostu będę ją czytać. To jest po prostu o różnych... Tutaj autor zgromadził różne takie dziwne sytuacje, e, sytuacje, które e, się wydarzyły w Białym Domu, e, jak to niby objawiał, objawiały się duchy. Ja przeczytałam parę pierwszych stron, zapowiada się ciekawie, jednak tak jak mówię, jest to książka troszeczkę cięższa i po prostu na razie jakby stwierdziłam, że nie dla mnie, znaczy nie mam ochoty na razie takiej poważnej książki czytać. Okej, i to by było wszystko, co kupiłam nad morzem. No i jak wiecie, ostatnio byłam na Krecie. Na Krecie zakupów było bardzo dużo, było ich o wiele, wiele więcej, więc może zacznę od tego, co tutaj mam najbliżej. Kupiłam sobie takie spodenki. Byliśmy w mieście, gdzie bardzo popularne było samemu tworzenie sobie koszulek i spodenek. Po prostu, czy nie wiem, różne rzeczy tam były. Po prostu wybierano, wybierało się sobie rozmiar i następnie szło się do kasy i wybierało się napis, jaki się chce mieć. I to jest taka jakby prasowanka. Ja nie miałam zamiaru, co zobaczycie we vlogu w ogóle, kupować tych spodenek, a potem moja mama mi kupiła, powiedziała, że lepiej, żebym sobie je kupiła, bo potem będę znowu marudzić, że ich nie kupiłam i tak to zawsze ze mną jest, więc ja kupiłam. A więc to są takie zwykłe spodenki, takie tutaj neonowo-różowe. I z tyłu wybrałam sobie napis I love Justin Bieber. Po prostu one są prześliczne, przecudowne są te spodenki, naprawdę je uwielbiam. One były w cenie chyba dwunastu euro. Ja już nie wiem, bo ja tu ściągłam sobie metkę. Ale normalnie pani je robiła na moich oczach, nakładała prasowankę i ja sobie po prostu tylko mierzyłam takie czyste, jakby bez napisu. I tutaj przy okazji Wam pokażę jeszcze spodenki mojej siostry. Ona sobie kupiła takie, też również są śliczne, ona nie chciała takich samych jak ja, więc wzięła sobie I Love jeden D i tutaj jest jeszcze One Direction. Po prostu spodenki są również przesłodkie i przecudowne, również takie różowe, ona ma troszeczkę ciemniejsze.
Ale naprawdę e, udany zakup moim zdaniem. On, choćby na lato, czy no naprawdę są bardzo fajne i wygodne. Ja nie miałam w sumie takich materiałowych spodenek, zawsze mam jakieś jeansowe, a te mi się naprawdę przydadzą. Następnie kupiłam sobie dwie koszulki. To są takie tank topy z takim wycięciem. Ja lubię te koszulki, jednak one nadają się po prostu tylko na lato, bardziej do szkoły, to już trzeba do nich na przykład ubrać jakiś sweter, bo są za bardzo wycięte. One były obydwie za dziesięć euro. Jedna z nich wygląda tak, jest to koszulka z Jacka Danielsa. Ja zawsze chciałam mieć taką koszulkę, tylko że wszędzie gdzie byłam były to takie zwykłe czarne t-shirty. A ja nie za bardzo lubię taki krój bluzek, bo one mi nie zawsze do wszystkiego pasują. Nie lubię tego tutaj, jaki mają ten kołnierz. I jak zobaczyłam taki top, to bardzo się ucieszyłam, bo ja wolę po prostu takie koszulki. Więc zakupiłam sobie taką, ona była za dziesięć złotych, dziesięć złotych, dziesięć euro. Um, a druga z nich to jest koszulka, o której marzyłam. Marzyłam już bardzo długo, będąc w Belgii, ja teraz nie wiem gdzie to było, w Belgii chyba, tak mi się wydaje, widziałam e, bluzę z Obeya i marzyłam o niej po prostu. E, ale moja mama stwierdziła, że się tam wrócimy, nie wróciliśmy się i jej nie kupiłam. A będąc po prostu tutaj na wakacjach, co już pewnie widzieliście na moim Instagramie, był również taki top szary, właśnie Obey. I stwierdziłam, że muszę go mieć. On również kosztował dziesięć euro. No jest po prostu cudowny, był jeszcze tam biały, czarny, ale stwierdziłam, że chcę szary. Bardzo mi się podoba właśnie połączenie tego, że ta koszulka jest szara z tym czerwonym napisem. Bardzo mi się to podoba. Okej, teraz następną rzeczą właściwie kupiłam sobie dwie, jednak teraz się zorientowałam, że moja mama dzisiaj wzięła ze sobą tą rzecz i nie mam jak wam jej pokazać, więc albo wstawię wam zdjęcie, albo po prostu, nie wiem, gdzieś na Instagramie to będzie i podam wam linka na dole, bo nie mam jak wam tego po prostu pokazać. Kupiłam sobie taką bransoletkę e, I love i tam była kreta, e, napis, ale ona była taka różowa. Jak mi się uda, to gdzieś wam ją pokażę. A drugą bransoletką, jaką sobie kupiłam, jest bransoletka Keep Calm And e, i tutaj mamy Think of Malia, czyli Malia to jest miejsce, gdzie ja nie mieszkałam, gdzie nie spędzałam wakacji, jednak byłam tam przez jeden dzień, gdzie właśnie kupiłam tą koszulkę z Obeya. E, I tam byliśmy po, po prostu na jeden dzień, co zresztą zobaczycie we vlogu. Ale taką bransoletkę sobie zakupiłam, bo strasznie mi się spodobała, w ogóle uwielbiam te, te napisy Keep Calm And. To jest naprawdę coś, coś co uwielbiam. Następnie kupiłam sobie takie dwa długopisy, w sumie jeden z mojej siostry, tylko jeszcze nie wiemy, który jest y, której. Są to takie zwykłe dwa długopisy. W Grecji bardzo są popularne osiołki i koty. Kotów tam jest naprawdę mnóstwo, no a osiołki to jest taki ich symbol w sumie i, i po prostu kupiliśmy sobie dwa takie długopisy.
E, I jeszcze następ-, e, ostatnią rzeczą taką, nie, w sumie jeszcze nie ostatnią, ale kupiłam sobie okulary, które pewnie też już gdzieś widzieliście, czy na moim Instagramie, czy gdzieś. Są to takie okulary z Vansa. E, tutaj są białe. Ja wybrałam sobie akurat białe, dlatego że, e, najbardziej mi się podobało to, że najbardziej mi się podobało po prostu to zestawienie czarne z białym. Były jeszcze z fioletowym, mi się podobały. Jednak one już takie, że nie do wszystkiego by mi pasowały, a te biało-czarne są po prostu takie klasyczne i uniwersalne i one były za dziesięć euro. E, kolejną rzeczą e, jest e, rzecz, którą e, wspomniałam Wam we vlogu, że tego nie kupuję, co zresztą po prostu zobaczycie, ale mm, bo nie miałam zamiaru tego kupować, jednak w sumie y, to jest rzecz właściwie mojej siostry i moja mama ją nawet namówiła do zakupu tego, dlatego że jest to bardzo praktyczna rzecz, bo jest to torebka, e, torebka z One Direction. W końcu mam coś z One Direction, znaczy nie ja, moja siostra, ale będę jej również używać. Ona jest taka mała, co jest fajne, dlatego że my mamy bardzo dużo takich dużych toreb, e, gdzie, nie wiem, możemy zmieścić milion rzeczy, a jak chcemy na przykład wyjść na zakupy i schować tego portfel i telefon, to nie mamy gdzie. E, I ta torebka jest właśnie z tego względu bardzo fajna, bo jest mała. Ona jest tutaj na rzepę i tutaj ma kieszonkę. Z tyłu również ma, jest tutaj nasuwak. No mi się strasznie podoba, w ogóle strasznie podoba mi się tutaj ten obrazek. E, po prostu jest taki, no strasznie mi się podoba. I chyba ostatnia rzecz, jak dobrze patrzę, no tak, tak, chyba ostatnia. Jest to rzecz, którą kupiłam sobie już na lotnisku, na, na strefie wolnocłowej. Mm. I tam sobie zakupiłam zupełnie przypadkowo, bo nie miałam zamiaru robić tam zakupów, ale stwierdziłam, że um, nie mam w, w Katowicach nie ma sklepu Victoria's Secret, jest tylko w Warszawie jak na razie. Ja na razie ze Stanów też nie będę zamawiać i stwierdziłam, że chciałabym coś mieć, bo mam już plecak, jak może wiecie, i stwierdziłam, że chciałabym mieć coś jeszcze. I zakupiłam sobie taki zestaw. Ten zestaw kosztował dwadzieścia sześć euro. Czyli nie należał do najtańszych, kosztował ponad sto złotych, sto złotych, natomiast sam jeden taki kosztował chyba piętnaście euro. Stwierdziłam, że wolę sobie dołożyć te dziesięć euro, czy tam jedenaście i zakupić sobie, żeby były od razu trzy. No i jeszcze kosmetyczka. Kosmetyczka w ogóle najbardziej mi się spodobała w tym wszystkim, bo jest naprawdę śliczna. No i w ogóle rzecz praktyczna, bo to można, to się zużyje za jakiś czas, a kosmetyczka nam zostanie. I tutaj mamy żel pod prysznic, taką mgiełkę, a tutaj jest um, balsam do ciała. Ja tego w sumie jeszcze wyciągałam to, ale tutaj to jest włożone i jest mi ciężko wam to teraz pokazać. Um, natomiast może pewnie w, jakich w jakichś ulubieńcach się pojawi, jak zacznę tego używać, ale jestem bardzo zadowolona, to ślicznie pachnie. E, I mimo tego, że no kosztowało to ponad te sto złotych, to ja nie żałuję tego zakupu, bo i kosmetyczka mi się przyda, i to na pewno też, e, więc naprawdę jestem zadowolona.
I w sumie to by było na tyle. E, nie wiem, czy to jest może najwięcej kupiłam w sumie na Krecie, dlatego że tam było najwięcej takich rzeczy, które mi się podobały po prostu. Ja zazwyczaj jak coś mi się podoba i jestem na wakacjach, staram się to kupić, dlatego że potem mogę przyjechać tutaj i żałować tego przez bardzo długo, że tego nie kupiłam, więc już wolę wydać te pieniądze tam i cieszyć się, że to kupiłam i mieć coś e, właśnie z tych wakacji. A teraz mam jeszcze dla Was taki konkurs, rozdanie, a dlatego, że ja obiecywałam, że już dawno miało być, natomiast ym, co chwilę, no jakby nie miałam czasu też jechać do sklepu, kupić czegoś i postanowiłam, że zrobię na razie taki mini konkurs, mini rozdanie, zanim zrobię jakieś większe. E, I kupiłam Wam tam, będąc na Krecie, ym, takie drobiazgi, można powiedzieć. E, więc będzie to taki magnes i ołówek również z osiołkami. Ołówki mi się strasznie podobają, są prześliczne. E, a drugi zestaw będzie e, też ołówek, tylko że niebieski, a tutaj i na, na przemian będzie biały magnes. E, I co trzeba zrobić, żeby jakby to móc wygrać, czy po prostu dostać? E, Po pierwsze, musicie subskrybować mój kanał, musicie dać temu filmikowi łapkę w górę. Następnie musicie dodać filmik do ulubionych, czyli tam pod filmikiem macie dodaj do i dodajcie do ulubionych. I musicie napisać mi w komentarzu, jakie miejsce polecacie mi na przyszły rok na wakacje. Miejsce, w którym byliście, miejsce, które Was zachwyciło, czy za granicą, czy to w Polsce. Jakieś państwo, w którym byliście, czy dane miasto, które Wam właśnie w tym państwie Was zachwyciło, co tam ciekawego zobaczyliście i dlaczego polecacie mi to mi- miejsce akurat na przyszłe wakacje. No i ja wybiorę dwie najciekawsze odpowiedzi, które najbardziej zachęcą mnie do przyjazdu za rok do właśnie do tego miejsca. I te dwie osoby dostaną właśnie taki magnes i ołówek. Ja się z Wami wtedy skontaktuję na wiadomość prywatną, podacie mi swój adres i wyślę Wam te nagrody. Tak postanowiłam, że konkurs będzie trwał do siódmego września, macie ponad dwa tygodnie, możecie przemyśleć, które z odwiedzonych miejsc najbardziej Wam się podobało. I to by było na tyle, więc przypominam, musicie subskrybować mój kanał, dać filmikowi łapkę w górę, skomentować go, ten filmik, jakie miejsce polecacie mi na przyszłe wakacje i dodać filmik do, do ulubionych. To by było na tyle, ja się z Wami żegnam i dziękuję za oglądanie, dziękuję za ponad dwa tysiące subskrypcji. Nie spodziewałam się tego, naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękuję. Do następnego filmiku. Pa!